Marcin Held, Satoshi Ishii, Marcin Tybura. Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Szymon Kołecki, jesteśmy po zwycięskiej walce z Martinem Zawadą, KSW 58, to już historia, ale opowiedz o tej historii, no bo piękna historia, tak można powiedzieć.
<clears throat> Piękna dla mnie, bo zwycięska, ale muszę powiedzieć, że walka trudniejsza, znaczy inaczej, wiedziałem, że ona będzie trudna, bo walczyłem z prawdziwym twardzielem, ale wydaje mi się, że jeszcze trochę trudniejsza niż zakładałem.
Zapasy okazały się kluczowe, czy nastawienie mentalne, czy po prostu to, że byłeś dobrze przygotowany też kondycyjnie, bo te chyba trzy elementy gdzieś tam decydowały o całym wyniku.
Znaczy, kondycja na pewno mnie cię nie zawiodła, bo tych obaleń, nie wiem, jak obejrzę, to policzę, ale pewnie z 6-8, a jednak obalenia zapaśnicze są naprawdę męczące. Myślę, że taktyka dobrze pracowana, nastawienie mentalne to zdecydowanie bardzo dużo nad tym pracuję, wizualizacje, taktyka, różne elementy dopracowane, także to gdzieś tam wychodziło. No i jakby to wszystko gdzieś tam zagrało. No, siła gdzieś tam pomogła obalić w kluczowych momentach i wyszło, ale walka była trudna. No, zdecydowanie przyjąłem dużo więcej niż zakładałem, że przyjmę, ale z drugiej strony cieszę się, że przyjąłem i mogłem dalej myśleć i walczyć, bo to też jest duże doświadczenie.
Ostatnie pytanie ode mnie. Sprawdził Martin stan twojej szczęki, tak bym powiedział, i odporność twojej szczęki na uderzenia. Poczułeś te uderzenia w pierwszej rundzie?
<clears throat> Poczułem kilka mocnych uderzeń. Nie na zasadzie, że zaszumiało mi w głowie i mnie gdzieś tam podcięło czy zwiotczyło nogi. Oczywiście mogło mnie wytrącić z równowagi, ale to po prostu odchylając się dostawałem gdzieś cios czy nachodząc, ale to jakby nie był brak świadomości. Natomiast ciosy były bardzo mocne, czysto weszły i na szczęście weszły to gdzieś tutaj na kość, to gdzieś na czoło, gdzieś tam podbródek któryś wszedł, bo czuję gdzieś tam na zawiasach lekko. No ale nie były takie, że gdzieś tam mnie podcięły. Mogłem myśleć, mogłem słyszeć podpowiedzi Mirka i mogłem się dalej stosować do założeń taktycznych.
Rozmawialiśmy o tych planach na walkę, no zrobiłeś to, czego tak naprawdę wszyscy się spodziewali i oczekiwali, no ale mówię, że nie ma planu A, więc jakie były plany B, C i tak dalej?
Znaczy planów było kilka, może nie A, ale pierwszy to był taki nie bić się z Martinem, bo no po co się z nim bić? Naprawdę to, że mocno bije, to jest jedno, ale on też jeszcze jest odporny na ciosy, bo ja też potrafię mocno uderzyć, ale w tej walce zbyt mocno chciałem jednym ciosem gdzieś naruszyć Martina, a to jest bez sensu, jego się jednym ciosem nie da naruszyć, to można go zlewem bić, a on będzie dalej stał, a jak ja parę razy się tak spiąłem do ciosu i po tych ciosach poczułem, że ja się męczę tymi ciosami, to dopiero gdzieś to zrewidowałem, przeanalizowałem. Ale był faktycznie pierwszy plan, nie bić się, chodzić w dystansie, jeżeli dojdzie do zwarcia, to bić i odskakiwać. Drugi, jeżeli dojdzie do jakiegoś spięcia, to bić, klinczować. Trzeci, bić, obalać albo wejść ciosami, obalić. Szczerze myślałem, że na początku będzie trochę łatwiej obalić Martina, ale on wiedział, że ja będę obalał. Wiedział i jakby był na to gotowy. Ja tak trochę próbowałem po ciosie wejść, złapać nogę, ale gdzieś tam to nie wychodziło. Niemniej jednak te próby obaleń mnie kosztowały trochę energii, ale z drugiej strony te obrony też na pewno Martina też troszeczkę kosztowały.
Teraz już po walce możesz powiedzieć, czy praca z trenerem Roszkiewiczem nad zapasami to był taki klucz dzisiaj do zwycięstwa?
Największym kluczem jest zawsze założenie, które przyjmie Mirek. Mirek jak akceptuje walkę, zastanawia się nad taktyką, nawet robi to beze mnie. Informuje mnie, co robimy. Później trenerów, z którymi współpracuję, trenera Jacka Kucharczyka informuje, co mamy robić z boksu i Roberta Roszkiewicza, co mamy robić z zapasów. A że oni są specjalistami, to te elementy, które są pod tą walkę, to te robimy, bo w każdej z dziedzin, o których mówię, są elementy, które w tej walce były nie do wykonania, bo po co ja miałem w półdystansie się bić z Martinem i po co miałem półdystans trenować na tarczach z trenerem Kucharczykiem? Absolutnie to było bez sensu. Ciosy, zachodzenie w prawo, ciosy, zachodzenie w prawo, albo większy dystans i w lewo, jeżeli gdzieś tam Martin zachodzi. Dużo pracy pod siatką, dużo obaleń gdzieś tam w polu, dużo akcji do jednej nogi z Robertem i dużo kontroli z dołu, dużo jakby powtórnych obaleń, jeżeli zawodnik wstaje. No to wszystko robiliśmy, ale to wszystko zawsze najpierw nakreśli Mirek, później my to realizujemy.
Jakie cele na ten rok?
Nie mam celów żadnych. To poprzedni rok tak zweryfikował jakby sposoby planowania chyba wszystkich, że ja nie wybiegam już w przyszłość za daleko. Zbyt daleko. Miałem walkę 30 z Martinem. Cieszę się, że udało mi się ją tak poprowadzić i ją wygrałem. Teraz chwilę odpocznę, muszę poświęcić chwilę rodzinie, bo gdzieś tam żona się trochę rozchorowała 2 dni temu, ale myślę, że za tydzień już wyjdzie ze szpitala, bo wszystko idzie ku dobremu i co, poczekam, co Wojsław wymyśli z Martinem i z Maćkiem, co mi zaproponują. Pewnie znowu jakąś bombę z nieba <laughs> mi przywalą. Powiedzmy, ja może nie walczę z zawodnikami takimi, których można uznać za najlepszych w federacji, ale przy moim stażu, przy moim poziomie, przy moim PESEL-u wydaje mi się, że dostaję trudne wyzwania i to wcale nie jest łatwa droga i też nie spodziewam się dalej łatwych propozycji.
Chciałbym zapytać o team Martina Zawady. Oni wspominali o tym, że takich ciosów jeszcze nie przyjmowałeś, no więc zapytam, czy faktycznie to był najciężej bijący twój rywal?
Tak, to był najmocniej bijący rywal. Chociaż cios, ja pamiętam w swojej trzeciej bodajże walce dostałem od Łukasza Łysoniewskiego takiego lewego sierpa i dostałem go czyściutko na szczękę, że padłem tyłkiem na ziemię i zorientowałem się siedząc już na ziemi. Ja jego w ogóle nie czułem wtedy, bo po prostu mnie odcięło i padłem. Natomiast te, z których czułem, to były najcięższe ręce zdecydowanie z zawodników, z którymi się biłem.
To są jakieś elementy, z których jesteś niezadowolony po tej walce, to trzeba według Ciebie w pierwszej kolejności poprawić.
Zdecydowanie bardzo się napinałem przy ciosach i chciałem jednym ciosem trafić Martina, a to jeszcze raz powtórzę, była głupota, bo Nie wiem, kogoś ze słabą głową można próbować jednym ciosem nastraszyć, nawet jak nie wejdzie, wejdzie przez gardę i poczuje mocny cios, może wtedy gdzieś tam się wystraszyć, ale ciosy Martina, dla Martina nie są straszne, a ja próbowałem go wystraszyć ciosami, to była głupota i bardzo się spinałem, te ciosy były wolne, nie, no słabo generalnie biłem i to na pewno jest dużo do poprawy.
W najpiękniejszym scenariuszu, kiedy byłbyś gotowy do kolejnego starcia?
O, myślę, że muszę chwilę jakby psychicznie trochę odpocząć, bo w związku tam z zawirowaniami osobistymi to naprawdę ostatnie 60 godzin to adrenalina we mnie mocno pulsowała. Ja mówiłem to w którymś z wywiadów, ja dzisiaj w nocy nie spałem, 3:30 w nocy się zorientowałem, że nie zasnę, bo w ogóle nie mogę spać i zrobiłem półgodzinny trening w 3:30 w nocy w pokoju, walka z cieniem, podskoki, jakieś brzuchy. Spociłem się, podniosłem trochę tętno, wykąpałem się, rozładowałem trochę adrenalinę w organizmie o czwartej, po czwartej zasnąłem, pospałem do 7:00. Także muszę się chwilę zrelaksować. Wiecie, jak jutro mi każe Wojsław walczyć, to będę walczył jutro. Ja jestem pracownikiem KSW, ale nie mam żadnych kontuzji, nic się nie dzieje. No ale faktycznie muszę powiedzieć, że ja przechodziłem w listopadzie tego COVID-a i ja nie czuję się jakby w pełni tym samym człowiekiem, który byłem przed COVID-em. Ja jakieś tam jeszcze cały czas trochę problemów z zasypianiem, nawet mimo tych stresowych sytuacji, taki organizm rozregulowany. Myślę, że jeszcze chwilę muszę spokojnie trenując poświęcić na to, żeby ten organizm się uregulował po tym COVID-zie, bo jednak no, jakby nie czuję się w pełni zregenerowany. No ale tak jak mówię, jak mi każą jutro walczyć, będę walczył jutro.
Dobrze, to gratulujemy, życzymy zdrowia rodzinie i czekamy na powrót.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękuję za kibicowanie. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.